I love riding the fast lane just as much as I love beautiful people. I think I'm also a little addicted to fame. But you know, being a mother is the most sexy thing that ever happened to me in my life.
To może być Uma Thurman. To może być Angelina Jolie. A może to jest... Kimkolwiek jest, to na pewno jest Viva. Viva. Cały ten świat.
Zott prezentuje. Poznaj Jogobellę o nowym wyjątkowym smaku z kawałkami pieczonego jabłka, rodzynkami i odrobiną cynamonu. Jogobella firmy Zott. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra!
Żeby zrozumieć Twoje potrzeby, Towarzystwo Ubezpieczeniowe Allianz przyjmuje najlepszy punkt widzenia. Twój punkt widzenia.
To dla nich robię to wszystko.
Moja niezależność.
Własne cztery kąty.
Allianz to partner, który rozumie Twoje potrzeby. Dlatego zapewniamy najlepsze rozwiązania ubezpieczeniowe w ponad 70 krajach świata. Allianz. Siła po Twojej stronie.
Bardzo mocno zbite ceny. Na zawsze.
No cześć stary, co tam słychać? O. Stary, wziąłeś moje piwo.
Jakie piwo?
Poznaję, to nie ten smak.
Jaki smak?
Głęboki, mocny, wyjątkowy. Nie można się pomylić. Moje było lepsze to.
Dobra, stary, stawiam następną kolejkę.
Strong. Siła w smaku.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pilna transmisja z domu. Skanowanie. Wynik. Stan zapalny gardła. Znieczulenie. Orofar. Leczenie. Orofar. Znieczulenie natychmiastowe. Leczenie rozpoczęte.
Spokój!
Orofar. Nowa generacja. Pierwszy lek na gardło z miejscowym znieczuleniem. Orofar. Od znieczulenia do wyleczenia.
U nas nie musisz korzystać z gotowych rozwiązań. Tworzymy je razem z tobą.
Halo?
Netia. Lepsza perspektywa telekomunikacji.
Znajdujemy się w relacji na żywo. Wydarzyło się coś szokującego. Szokującego. To zupełnie nowa nowość. Odkryto jedyne w swoim rodzaju połączenie owoców. Tylko one mają tak wyjątkowy smak. Te niezwykłe owoce zostały nabite w butelkę? Tak powstaje nowy sok Pysio w czterech wyjątkowych smakach. Gęsty bananowo, smaczny owocowo. Nowy Pysio. Zasmakuj go.
W końcu trzeba się ubrać. Bierz swojego Simplusa i pędź do Croptown. Z Simplusem masz 30% zniżki na najnowszą kolekcję Cropa. Tylko ty i tak masz. Simplus Team, twoja paczka.
Daydream, I fell asleep beneath the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I fell asleep beneath the flowers for a couple of hours on a beautiful
Rodzina Chevroleta powiększyła się o Lacetti Kombi. Lacetti, dostosowany do Twoich potrzeb. Chevrolet, marka General Motors.
Chyba coś mnie bierze. Ten katar, gardło i ta gorączka.
Nie martw się, mam coś sprawdzonego.
Aspirin C firmy Bayer w formie musujących tabletek przez podwójne działanie przeciwzapalne i moc witaminy C szybko i skutecznie likwiduje już pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy.
Faktycznie czuję się lepiej.
To teraz zabierzesz dzieci na basen.
Oryginalna Aspirin C. Tak się zwalcza pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Znajdź zielone w produktach Knorr i Hellmann's. Wygrywaj wycieczki dla całej rodziny i garnki Tefal Ingenio. Tysiące nagród do wygrania. Graj w zielone.
Cukier? Ciasteczko? Czekoladkę? Kaktusika? Żyrafę? Teraz herbata Lipton w niezwykłych promocyjnych puszkach. Każdy chciałby je mieć.
Kiedy mama zabierała się do walki z brudnymi skarpetkami, lepiej było nie wchodzić jej w drogę. Szczególnie bez czapki. I tak mama robiła z nas pantoflarzy. Na szczęście w końcu trafiła na Vizir.
Nowy Vizir zawiera aktywne składniki, które rozpuszczają głęboko wtarty brud, nadając ubraniom nieskazitelną biel.
Teraz mama bierze raz i każdy może bawić się jak chce.
Vizir. Bielsze nie będzie.
Po raz ostatni stanęli naprzeciw siebie jako żółci i zieloni. Teraz zamieszkają na jednej wyspie.
Koniec, już nie ma żółtej febry.
Prawdziwa walka tak naprawdę dopiero się zaczyna.
Myślę, że należy zapomnieć o zaufaniu.
Takie są reguły tej gry.
Czy przyjaźń ma dla nich jeszcze znaczenie? Wyprawa Robinson. Jutro o 21:30 w TVN.